Kiedy zapytamy dzieci o zawody związane z morzem, najczęściej wymieniają rybaka, marynarza, no i oczywiście pirata. Tymczasem morze daje znacznie szersze możliwości i pracy zawodowej, ale też budowania fantastycznych ścieżek rozwoju i pomysłów na przyszłość, pomysłów na przyszłość dla siebie, ale też pomysłów na przyszłość dla na przykład przyszłej gospodarki. Morze w ostatnich latach bardzo mocno się zmienia, daje coraz większe i coraz szersze możliwości rozwoju, z czego korzystają też często panie, które coraz częściej pojawiają nam się w różnych branżach związanych z pracą na morzu. W przypadku wielu ciekawych, nowych zawodów na morzu można znaleźć dużo różnych ciekawych nisz związanych chociażby na przykład z ekologią morza, która jest coraz bardziej, coraz szerzej dostrzegana. Dlatego warto inwestować w siebie, warto inwestować w morze, warto inwestować w rozwój i warto jest wziąć udział w projekcie, odnaleźć może miejsce dla siebie, ale też przede wszystkim podzielić się fantastycznymi projektami, pomysłami, które drzemią w każdym z nas, a często są zupełnie niedoceniane i przez otaczających nas ludzi, ale też przez nas samych, bo czasami nawet nie wpadniemy na pomysł, że to, co gdzieś sobie wyśnimy, projekty, które sobie wymyślimy, coś, co sobie zbudujemy, może być bardzo ważne i bardzo atrakcyjne także dla innych i może spowodować, że rozwiniemy nie tylko siebie, ale też na przykład morską gospodarkę. Zachęcamy przede wszystkim do udziału studentów, którzy mogą wyjść poza ramy formalnej edukacji na uczelni, mogą spróbować czegoś zupełnie nowego, zupełnie nowego świata, świata połączonego przede wszystkim z praktyką, świata połączonego z biznesem, świata, który będzie ich przyszłym światem zawodowym i który być może otworzy nowe kierunki do rozwoju. Warto jest poruszać podczas konkursu różne tematy, które na pierwszy rzut oka też nie są właśnie związane z branżą morską, takie na przykład jak sama edukacja morska. Dlatego, że edukacja morska zależy tak naprawdę od Was. To, jak ona będzie prowadzona, to, jaką chcecie widzieć tą edukację morską, może być zależne od Waszych pomysłów, dlatego w tym konkursie jesteśmy też otwarci na szukanie Nowych form edukacji, które byłyby i adekwatne do dzisiejszej rzeczywistości, ale też atrakcyjne dla naszych studentów, a także warto, żeby absolwenci podzielili się swoją wiedzą w tym zakresie i być może zaproponowali nowe rozwiązania. Rozwój technologii daje dużo nowych możliwości, daje możliwości budowania zarówno symulatorów, daje możliwości budowania różnych platform, na których możemy dzielić się ze sobą wiedzą, na których możemy się nawzajem rozwijać i to też jest wpisane w cele naszego projektu.